Hej, mamy sobotę, właśnie wróciłam z pracy i zbieram się na zakupy. Umówiłam się z moim tatą na obiad do centrum i stwierdziłam, tak sobie pomyślałam właściwie, że to będzie nasze ostatnie albo jedno z ostatnich takich wspólnych wyjść przed moim zjazdem do Polski, także chcę skorzystać jeszcze z tego i po prostu się z tatą na jakiś obiadek wybrać, na taki wspólny shopping, więc dzisiaj w centrum muszę sobie nakupować kosmetyki, które wiem, że w Polsce są dużo, dużo droższe, a tutaj po prostu zapasik sobie zrobię. Na pewno muszę kupić perfumy, które są niedostępne w Polsce i są tutaj tylko w jednej drogerii. Nie ma ich nigdzie indziej, a po prostu uwielbiam to, jak one pachną. Pokazywałam Wam je wielokrotnie i stwierdziłam, że takie dodatkowe perfumy świetnie się sprawdzają, bo ja nigdy nie używam jednych perfum, zawsze jest to więcej. Więc albo jestem psiknięta i Victoria's Secret mgiełką, i tymi perfumami z Made in Lab, albo jeszcze jakimiś innymi słodkimi, albo jakimś wanilią. Zawsze po prostu pachnę na słodko, można by powiedzieć. Pachną przepięknie, właśnie tak słodko i uwielbiam je, więc muszę sobie zrobić ich zapas. Ponadto chciałabym pokupować już jakieś dodatkowe rzeczy na święta, z tego względu, że no jestem tutaj tak naprawdę ostatnie dwa tygodnie i jest to mój ostatni wolny weekend i tak naprawdę dzisiaj mam tylko możliwość kupienia jakichś rzeczy na święta. Jesteśmy w Holandii, więc podejrzewam, że tutaj już mnóstwo rzeczy na święta jest, zresztą w Polsce też z tego co widziałam. Także mimo tego, że mamy połowę października, to ze spokojem dostanę już świąteczne rzeczy. Yy, lub po prostu wiecie, jakieś takie niekoniecznie świąteczne, ale dodatkowe do prezentów i paczek na święta właśnie. Także dzisiaj wielki shopping i nie mogę się doczekać. Na moje szczęście wyszliśmy dzisiaj szybciej z pracy, także jest przed trzynastą, ja jestem już ogarnięta, zbieram się, dodatkowo mamy piękną jesienną pogodę. Powiem Wam, że to jest jesień, którą naprawdę lubię, czyli świeci słońce, wkoło kolorowe liście i zdecydowanie jeśli miałabym w jakiś sposób polubić jesień, to właśnie taką, więc korzystam dzisiaj z dnia i z moich ostatnich wolnych dni w Holandii tak naprawdę, wolnych od pracy powiedzmy. Także jutro może jeszcze namówię mojego tatę i wybierzemy się do Intra.
Bo jestem ciekawa, czy tam też już jest coś na święta. Jeśli tak, to chciałabym sobie nagrać taki dodatkowy materiał na Vlogmas. Wiem, że to jest szybko i tak dalej, ale to jest, będzie moja tak naprawdę jedyna i ostatnia szansa, żeby coś takiego jeszcze nagrać w Holandii i mieć taką też, powiedzmy, pamiątkę dla samej siebie. Ja ogólnie bardzo lubię wracać czasami do moich filmów, szczególnie jakichś z podróży, gdzie połowy rzeczy już nie pamiętam, a dzięki tym moim filmom po prostu mm, przypominam sobie jakieś różne sytuacje i podróże i wspomnienia mam dzięki mojemu y, nagrywaniu, także się śmieję, że mój kanał jest tak naprawdę dla mnie. Takie wielkie, jedno wielkie wspomnienie. Zobaczymy, co tam będzie. Jestem w ogóle ciekawa, czy też jakieś jesienne dekoracje może będą w intra, albo może czy tam bym dostała coś na święta. Zobaczymy. Będę kombinować. Zobaczymy, co będę mogła Wam też pokazać. I zabieram Was dzisiaj na taki wspólny shopping, czyli chyba jedna z moich ulubionych rzeczy, jeśli chodzi o nagrywanie. Ogólnie tak przy okazji, jak byłam w Polsce, to moja mama była z moją siostrą w lumpeksie, jak ja byłam na weselu i zobaczcie, jaki ładny sweterek z Hollistera mi dorwała. Także taki sweter. I dodatkowo zobaczcie, jaką kurtkę z Levisa za naprawdę, porównując na to, ile ta kurtka kosztuje normalnie, to naprawdę tanio ją szło wyrwać, a leży świetnie i jest właśnie taka jesienna, także ubieram sobie ją na wierzch, bo tak naprawdę yy, to jest jedna z dwóch kurtek, jakie tutaj posiadam. Druga to jest właściwie jeansowa też taka kurtka tylko. O, i zobaczcie, dzisiaj jestem taka bardziej na jeans. Wezmę okulary słoneczne, bo słońce daje nieźle. Dodatkowo jak jeżdżę tutaj rowerem, to często mi wpadają jakieś muszki na twarz albo gdzieś w okoli- okolice oczu, więc zawsze takie okulary, nawet jak nie ma słońca, czasami sobie ubieram, bo przynajmniej muszki mi do oczu nie wlatują.
Weszłam do sklepu z butami, bo chciałam znaleźć kowbojki dla mojej siostry. W ogóle swoją drogą w Holandii jest bardzo duży wybór tego. Zobaczcie, ile różnych wzorów. To są takie typowo holenderskie. Te są też całkiem ciekawe. W ogóle bardzo mi się też podobają tutaj kozaki. Mają właśnie takie wyższe, coś w tym stylu. I takie brązowe na przykład. Ale to, słuchajcie, jest mój vibe. Zobaczcie, jakie piękne. Na Sylwestra takie, no coś pięknego. sto pięćdziesiąt euro. Dla fanów energetyków zobaczcie, co jest w Die Grenze. Edycja świąteczna napojów, nawet mamy jakiś zimowy smak. Jest tutaj mnóstwo słodyczy i też dużo tańsze, z tego względu, że one mają krótszą datę ważności. Ale tu na przykład mamy lindorki do trzydziestego pierwszego stycznia za pięć euro. Tu nawet na Wielkanoc. Właśnie tutaj możemy znaleźć na różne okazje słodycze. Ale zawsze jako taki dodatek, tak słodycze się dość szybko je. Zobaczcie, jakie tutaj są piękne rzeczy na święta już. Bombki, lampki.
Wróciłam z zakupów. Słuchajcie, nie mogłam się zabrać z tym rowerem, rozumiecie to? Nie dałam rady się zabrać. Tyle rzeczy kupiłam, ale nie wszystko mogę wam pokazać niestety, bo część rzeczy tutaj jest na święta. Ale kupiłam tyle. I wiecie, co jest najlepsze? Najlepsze jest to, że jeszcze jutro jadę na zakupy do Primarka, do New Yorkera i do takich sieciówek w Enschede tutaj niedaleko, bo stwierdziłam, że są takie ostatnie moje zakupy. Tutaj ostatni shopping i ponadto ostatnia możliwość kupienia już prezentów z myślą o świętach. E, także przy okazji szukałam butów dla mojej siostry, bo chciała kowbojki i nie dostałam tych kowbojek. Po prostu nie było takich, jakie by jej się podobały, ale za to mi się jedne buty spodobały, także od tego zacznę. I kupiłam sobie buty, od które, na które już się dłuższy czas czaiłam i patrzyłam sobie też w Polsce. W ogóle ta marka też jest w Polsce, a jakoś nie widziałam takich butów. Kupiłam sobie takie śliczne buciki w odcieniu takim brązowym, na wyższej podeszwie, bo też na tym mi zależało i one mi się podobały już w zeszłym roku. Podobało mi się właśnie też to, że one są niskie. Nie chciałam takich wysokich, tylko właśnie takie niskie, żeby założyć do tego na przykład jakąś taką białą, długą skarpetę albo getry. I one są takie ocieplane w środku, powiem Wam, że do dłuższych spodni, do brązowych swetrów, czy do mojej torebki z Wenecji skórzanej świetnie będą wyglądały. Też w bardzo modnym teraz odcieniu, także kupiłam właśnie takie śliczne buciki. I one kosztowały w sumie wbrew pozorom nie aż tak wiele. No, w sumie przeliczając na Pols-, na złotówki, no to około stu pięćdziesięciu złotych. Także wydaje mi się, że to jest taka standardowa cena. trzydzieści pięć euro. Później byłam w Ici Paris i kupiłam już też takie zestawy prezentowe, świąteczne, także yy, jak powiedziałam, że na prezent, to od razu mi ładnie tak zapakowali. Co prawda nie jest to moja estetyka, ale miło, że w ogóle jakby pomyśleli o tym, zapytali, czy na prezent. Ja powiedziałam, że tak i od razu mi spakowali, więc po prostu z tego skorzystałam. I co bardzo tam lubię, to przede wszystkim to, że naprawdę tak kupując obojętnie jaką rzecz, można się tam poczuć tak wyjątkowo, z tego względu, że właśnie po pierwsze mówi się, że na prezent to od razu pakują i nie biorą do tego za to dodatkowych opłat. Po drugie, zawsze dostaje się próbkę ulubionych perfum, ja w tym <laughs> przypadku wzięłam Black Opium. Dodatkowo Cały ten papier spsikali mi dodatkowo tym zapachem, także powiem Wam, że po prostu tą torbę to było czuć z daleka, przepięknie pachnie. I ponadto, tak jak Wam wspomniałam, wzięłam sobie taki zapas tych moich ulubionych. Tak one wyglądają, one kosztują około dwadzieścia pięć euro za opakowanie, także wzięłam dwa, żeby mieć na zapas. Mam jeszcze inne zapachy, także stwierdziłam, że to będzie taki mój dodatek, taka wisienka na torcie, powiedzmy. I to tyle, jeśli chodzi o Ici Paris. Dodatkowo właśnie dostałam tą moją y, próbkę, bo mogłam sobie wybrać zapach i wzięłam właśnie Black Opium i później Die Grenze. I tam kupiłam wiele rzeczy, których pokazać nie mogę, no bo wzięłam z myślą o świętach. Y, ale kupiłam zapas żeli pod prysznic i słuchajcie, naprawdę ten uwielbiam. Ja w ogóle uwielbiam firm, firmę Fa, ona jest tania, a według mnie pachnie przepięknie. I to chyba kosztowało dwa i pół euro, także wydaje mi się, że taniej niż w Polsce, bardziej się opłaca. Wzięłam sobie też taki zapach mniejszy za chyba euro trzydzieści, yy, Santorini. Zawsze chciałam na Santorini lecieć, to chociaż sobie kupiłam Lim- Limited Edition Design. Edycja limitowana y, o zapachu brzoskwini, także mamy coś takiego, mniejszy. Y, jeszcze chyba z trzy inne wzięłam. Kupiłam sobie takie Haribo. W ogóle dla mnie to jest smak mojego dzieciństwa, kocham je. Ja zawsze na to mówiłam malinki. I one chyba kosztowały też dwa euro. Później na prezent wzięłam taką paletkę. I tutaj mamy takie przepiękne kolory, powiem Wam. One się tak mienią i można to wykorzystać jako cienie do powiek, ale także myślę, że fajnie się sprawdzą te odcienie jako bronzer. Tutaj mamy matowy, tutaj mamy taki z rozświetlaczem w cieplejszym odcieniu. Nie wiem, czy to w ogóle widać, bo mi tu światło świeci. Później mamy też właśnie takie bardziej świecące, ciepłe odcienie. Tu znowu na dole matowy. Tu jest taki róż świecący, fajny w ogóle, tak wiecie, na jakąś imprezę, festiwal. I klasyczne złoto, więc myślę, że to też fajnie może pasować na przykład do jakichś złotych kolczyków czy innej biżuterii. Die Grenze słynie z tego, że można tam dostać różne produkty bardzo tanio, zarówno ym, słodycze, jak i chemię. Tam jest praktycznie wszystko, słuchajcie, jakieś przyprawy, płyny do prania, no tak naprawdę wszelka chemia, kosmetyki, jakieś tusze do rzęs, pomadki, napoje, no wszystko dosłownie. I na przykład jeśli chodzi o jakieś słodycze czy jakieś przekąski, to są one dużo tańsze niż w innych sklepach, z tego względu, że po prostu mają krótszą datę ważności. Na przykład yy, jak mamy teraz w środek października, no to powiedzmy, że mają datę do lutego, a nie na przykład do następnego roku, nie wiem, do lipca przykładowo. I wzięłam sobie z ciekawości z firmy Food Spring wegańskie proteinowe ciastko. I wzięłam sobie trzy różne smaki. Mamy tutaj blueberry cheesecake, czyli po prostu jagodowy yy, sernik. I powiem Wam, że jestem mega ciekawa, bo to siedemdziesiąt centów kosztowało, także wzięłam dla testu właśnie taki smak. Tego jestem mega ciekawa. I to jest też właśnie tutaj wegańskie, czyli jabłko z cynamonem, taki właśnie typowo świąteczny już powiedzmy, bo jeśli to będzie dobre, to ja jeszcze specjalnie pójdę jednego dnia, yy, tylko że mam drugą zmianę, a to może na weekend jeszcze gdzieś tam może się wyrobię, bo to będzie mój ostatni weekend tutaj, bo już kolejny yy, wracam do Polski, już w sobotę nie idę do pracy. Także ym, jestem ciekawa, bo powiem Wam, że skład ma też niezły. Jest tutaj napisane, że mniejsza zawartość cukru, ale ogólnie no, jest tutaj dużo ym, protein, energii. Y, tutaj mamy co? Ile mamy cukru? No trochę jest, ale do zniesienia, także jestem ciekawa. I na koniec wzięłam yy, słony karmel. Także jestem ciekawa, czy to jest takie jedno ciastko, czy to jest więcej ciastek, czy one się po prostu tak połamały, nie mam pojęcia. Ale tego jestem mega ciekawa i jak będę jadła, to dam Wam znać, a że jestem przed okresem, to stwierdziłam, że wezmę coś bardziej fit. No już pominimy te żelki, nie? Ale, ale chociaż właśnie takie ciasteczka. I później już tak parę kosmetyków wzięłam też z myślą o Jasiu na święta i tak dalej. Też parę kosmetyków jakichś tutaj y, dla mojej rodziny, dla mojej mamy, dla mojej siostry. Słodycze też wzięłam y, z myślą o świętach i tak dalej. Wzięłam też właśnie taką konturówkę. Ona jest niby wodoodporna, osiem godzin na ustach. No jestem ciekawa. Ym, tu jest akurat numer osiem i wzięłam z ciekawości taką bardziej różową. Będę testować, później to Wam pokażę, a na pewno będę niedługo, jak będę się malowała. Standardowo wzięłam chyba z trzy albo cztery moje ulubione kulki pod pachy z F A i ten konkretny zapach. Powiem Wam, że ta kulka trzyma się najlepiej i najbardziej ze wszystkich, jakie miałam, nawet z serii F A, bo miałam z tej serii F A jakieś różane, y, jakieś y, morskie zapachy, jakieś aloesowe, a i tak uważam, że właśnie ta trzyma najbardziej, więc wzięłam od razu zapas. Y, euro dwadzieścia chyba kosztowała ona, coś takiego. Tu mam dalej jakieś takie słodycze i rzeczy już kupione typowo pod święta. Także no, powiem Wam, troszkę wydałam. Yy, jeszcze już, jutro też jeszcze trochę wydam, ale przynajmniej będę miała już tak pokupowane wszystko na święta, będę miała taką spokojną głowę i będę mogła się też w pełni cieszyć tym takim czasem przygotowań do świąt, jakiś może przegląd sklepów, ale tak wiecie, bardziej jakichś takich ozdób, dekorowania pokoju, już tym razem w Polsce, tam przynajmniej mam większy, będę miała więcej możliwości i yy, podziałania, bo tutaj jednak ten pokój był mały, też go stroiłam, ale no to jest zupełnie inny efekt, jak jest się u siebie. W pewnym sensie lubię też ten taki pęd świąteczny, jak wiecie, ludzie latają po galerii, szukają tych wszystkich prezentów, bo to też ma swój klimat, ale z drugiej strony wiem, jaki jest wtedy tłok, a ja jak jest jakiś taki bardzo dużo ludzi i nie wiem, ktoś się przepycha i tak dalej, to ja bardzo tego nie lubię. Także w pewnym sensie cieszę się, że ogarnęłam sobie to teraz i powiem Wam, że widzę, jak w wielu sklepach jest już świąteczna seria i świąteczne zakupy można robić, dekoracje, ozdoby, takie właśnie kosmetyki typowo pod y, jakieś zestawy świąteczne i tak dalej. Także idzie kupować wcześniej. Trzeba się po prostu tylko za to wcześniej wziąć. Wiadomo, że to jeszcze nie jest ten klimat, ale tak pomału, stopniowo można kombinować. Sushi! To nie jest kurczakiem, z marchewką. <laughs> Warzywami, zobacz.